Cześć! Dziś porozmawiamy o tym, jak skutecznie zdobywać klientów B dwa B bez zatrudniania handlowców. W tym krótkim wywiadzie dowiesz się, jak działa sprawdzony system, który pozwala firmom rosnąć bez zbędnych kosztów i ryzyka. Dziś moim rozmówcą jest Łukasz Pilch, założyciel Pilch Consulting.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Łukasz, czym zajmuje się Pilch Consulting?
Pomagamy firmom B dwa B zdobywać klientów bez konieczności zatrudniania handlowca. Docieramy bezpośrednio do osób decyzyjnych w firmach, z którymi nasi klienci chcą współpracować, zarówno w Polsce, jak i za granicą.
To na czym polega wasza metoda?
Analizujemy rynek, określamy profil idealnego klienta i wskazujemy konkretne osoby decyzyjne. W wyższych pakietach doradzamy też, jak te kontakty zamieniać w kontrakty.
To powiedz mi, czy korzystacie z gotowych baz danych, czy może z automatyzacji A I?
A I wspiera nas w pracy, ale nie opieramy się wyłącznie na nim, ani na gotowych listach. Działamy w oparciu o analitykę, dedykowane rozwiązania, które przygotowujemy indywidualnie, e, dla każdego z naszych klientów.